Kiedy Bella wróciła do bestii, zrozumiała, że zawsze go kochała i szczerze zapłakała.
Dzięki twoim łzom, Bello, urok został zdjęty!
Nazwali go bestią, bo wyglądał jak bestia, ale jej miłość uczyniła go pięknym.
Tak. A teraz, gdy zły urok wreszcie prysł, możemy w końcu przypieczętować naszą miłość pocałunkiem.
To się dzieje naprawdę, bo na próbach nie było całowania.
Trochę improwizuję.
A dlaczego nie wybuchamy? To kosmos jest i czemu jesteśmy w kosmosie, jak mamy się całować?
Pośpiesz się, wszyscy patrzą. 3, 2, 1.
Daj spokój, przecież nie było aż tak źle.
Nie było źle. Jakbym tak zrobił na WF-ie, trener by mnie wywalił. Nie zniosę tego dłużej.
Chłopaki, bez paniki, jeszcze nie wiemy co i jak. Dobra, i jak to wygląda?
Ładna blizna, dodaje ci charakteru. Wyglądasz jak piękna bandytka albo uroczy Frankenstein, albo jakoś tak.
Czekaj, to ja mam bliznę?
Spokojnie, to nie jest blizna, raczej rysa.
Co? A duża jest?
O nie, malutka, zupełnie jakbyś miała takie maciupeńkie, tyciuteńkie trzęsienie ziemi na twarzy. A to co?
Nie, nic.
O, co ja zrobiłem?
Co ty wyprawiasz?
Zranienie ciebie zraniło jego serce, więc raniąc siebie twoją ręką ratuje je.
Słuchaj, jeśli chcesz zrobić coś sensownego, pomóż mi naprawić to.
Gdybyśmy zaakcentowali twoje zdrowe oko i na nim oparli całą twoją urodę, to nikt by na to drugie nie zwracał uwagi. Dobra, podaj mi róż. Dobra, a teraz tusz do rzęs. Odpada, podaj wałek do farby.
Chłopaki, to się chyba nie sprawdzi. Muszę powiedzieć tacie.
Hej, no wiesz, Penny, kiedy tak patrzyłaś w swoje oko i widziałaś to... Co to było?
Nie wiem, o co chodzi.
No wiesz, to takie...
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
No tym...
To, co tam masz w skorupie!
Naprawdę nie wiem o... Okej. To jest... To jestem prawdziwa ja.
No weź, nie zalewaj, dasz zobaczyć?
Nie, to niemożliwe. Tata by pękł ze złości.
A to zabawne. Jestem specjalistą od pęknięć. <laughs> Bogi zrywać. Ciebie już rozłupałem. <laughs>
Babum! Dobra, wystarczy tej rozgrzewki przed kłótnią. Jesteście gotowi powiedzieć tacie?
Aha, chyba tak. No i jednak nadal się boję.
Hej, co tu się dzieje? Penny, gdzie byłaś? Denerwowaliśmy się.
Panie Fitzgerald, a mogę ci mówić Rob?
Nie.
No to chociaż Bobby, Wobert, Bombert, Berdut, Bobzilla, już wiem! Trebor. <laughs> To Robert od tyłu.
Na imię mam Patryk.
Słuchaj, tato, muszę cię o coś prosić, nie wściekaj się.
Co to? Co się stało? Maczałeś w tym palce?
Palce to akurat nie, powiedziałbym, że raczej całą piąchę.
A co to za problem? Chciałbym wiedzieć, co jest w tej skorupie, co jest takie straszne.
Coś niestabilnego i groźnego. Trzeba natychmiast naprawić oko.
Hej!
A co, jeśli nie chcę go naprawiać?
Sama nie wiesz, czego chcesz, Penny. A ty nie wiesz, co wywołałeś.
A pan skąd wie?
Właśnie, tato. Wszyscy w tej rodzinie przez całe lata ukrywali się przed światem.
Penny, marsz do siebie! A ty posłuchaj. Penny to moja córka i ja wiem, co dla niej najlepsze.
Najlepsze jest, żeby nie była sobą? Hej, Patryk, no co ty? Pat! Patman! Patrysiek? Chodźmy.